Kolejny utwór, do zaśpiewania którego zapraszamy, to pieśń wojskowa z 1863 roku, a jej tytuł brzmi Jak to na wojence ładnie, autorstwa polskiego poety i kompozytora Władysława Tarnowskiego. W czasie I wojny światowej pieśń po przeróbkach znana była jako Marsz Ułański i śpiewana była przez ułanów Legionów Polskich. Zapraszamy.
Jak to na wojence ładnie, jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie, koledzy go nie żałują, koledzy go nie żałują, jeszcze końmi podratują, jeszcze końmi podratują. Rotmistrz listy go wymaże, rotmistrz listy go wymaże, wachmistrz trumnę zrobić każe, wachmistrz trumnę zrobić każe, a za jego trudy pracę, a za jego trudy pracę, hej nam zagrają trębacze, hej nam zagrają trębacze, a za jego młode lata, a za jego młode lata, trąbka zagra tra ta ta ta, trąbka zagra tra ta ta ta.
A teraz wysłuchamy piosenki Moja Polska wraz z układem tanecznym w wykonaniu uczniów klasy pierwszej Melanii Rymaszewskiej, Tymona Budzińskiego, Marcela Kurowskiego, Tadeusza Nowaka oraz uczennicy klasy piątej Nikoli Klikowskiej-Lińskiej, a na dzwonkach zagra Hania Świt, Filip Skrzypczyk i Fabian Oleś. Zapraszamy.
Piękne góry, lasy, morze, ten krajobraz dobrze znam. Jesień w złocistym kolorze, tylko w moim kraju mam. Miejsca, które zachwycają i nigdy nie nudzą się, co historię Polski przypominają, gdy bywały czasy złe. Moja Polska moim domem jest, moja Polsko, bardzo kocham Cię. Moje serce to kolory dwa, biel i czerwień moje serce ma. Moja Polska moim domem jest, moja Polsko, bardzo kocham Cię. Moje serce to kolory dwa, biel i czerwień moje serce ma. Moja Polska moim domem jest, moja Polsko, bardzo kocham Cię. Moje serce to kolory dwa, biel i czerwień moje serce ma. Moja Polska moim domem jest, moja Polsko, bardzo kocham Cię. Moje serce to kolory dwa, biel i czerwień moje serce ma.